Spotkanie po udekorowaniu naszego przyjaciela Jana Rudzińskiego medalem POLONIA MATER NOSTRA EST. To jest właśnie ten człowiek, bohater, twórca wielu ważnych dla narodowców spraw. Panie Janie, niedługo wybory do Parlamentu Europejskiego. Kogo pan popiera, na kogo pan radzi głosować? Publiczna wypowiedź dla Telewizji Narodowej, proszę mówić do obiektywu.
Kogo? To znaczy, na kogo ja będę głosował? Na kogo ja będę głosował? No, najprawdopodobniej na Ruch Narodowy. Najprawdopodobniej.
Bartłomiej Kurzeja popiera pana i panią Sapijaszków w okręgu warszawskim i podwarszawskim z Ruchu Narodowego, z ONR-u.
Z Ruchu Narodowego. Ja powiem szczerze, że nie znam nazwisk z listy Ruchu Narodowego, ale na pewno jest tam wielu bardzo wartościowych ludzi. No i tyle, co mogę powiedzieć.
Kolejna osoba, która towarzyszyła i gratulowała Janowi Rudzińskiemu, pan Eugeniusz Murawski. Panie Eugeniuszu, pan troszeczkę podejdzie do obiektywu i głośno mówi, bo jest gwar na sali. Proszę bardzo, kogo pan popiera, na kogo pan radzi głosować w wyborach do Parlamentu Europejskiego?
Ja będę głosował raczej na Piotra Uścińskiego. On jest starostą powiatu wołomińskiego. Znamy się od dawna, można powiedzieć, znamy jeszcze jak był dzieckiem. No i jest to mocny tam.
Czyli na swojego znajomego z dzieciństwa. Ale z jakiej partii?
No on jest w PiSie, ale to jest właściwie z listy PiSu on kandyduje.
Kandydat Eugeniusza Murawskiego z listy Prawa i Sprawiedliwości,
Piotr Uściński,
Piotr Uściński, starosta wołomiński.
starosta wołomiński.
Starosta wołomiński, pan też z Wołomina?
Ja nie, mieszkam w Zielonce obecnie.
Zielonka, Wołomin, ale to linia tłuszczańska.
Tak, tak.
Linia na tłuszcz.
A wiadomo, reprezentuję Polsko-Polonijną Organizację Narodu Polskiego.
Szanowni Państwo, myślę, że my wszyscy jesteśmy trochę ofiarami tej ordynacji, która karze, zmusza porządnych ludzi do konkurowania z konkurencyjnych list. Natomiast proszę pamiętać, gdybyśmy mieli okręgi jednomandatowe, to w każdym okręgu wygrywałby najlepszy nasz kandydat i my, porządni ludzie, bylibyśmy w Sejmie. A tak rozgrywają nas ci, którzy się lepiej czują w ordynacji mafijnej. Partie to mafie. Tak mówi nasz przyjaciel Stefan Michał Dębowski. Partie to mafie, co powoduje, że porządni ludzie, którzy się znają,
Z wyjątkiem Stronnictwa Narodowego.
z wyjątkiem Stronnictwa Narodowego, mówił Jan Rudziński. Serdecznie dziękuję panom, wszystkiego najlepszego i gratuluję jeszcze raz udekorowania tym wspaniałym medalem.
I można jeszcze dodać, że oni są jako osy i nas atakują. My jako pszczoły zbieramy miód, a oni darmozjady nam miód podbierają i pszczoły zabijają, niszczą.
Niszczą.